Otworzyć siódemkę! Ruszaj się, Shiv!
Grasz bohatera!
Identyfikacja więźnia 117 Shift Helix.
Myślisz, że mnie złamiesz, Glino? Byłem w najmroczniejszych zakątkach wszechświata. Tam, gdzie by ci śrubki zardzewiały. Wieczne kamieniołomy Zordon. Żelazna twierdza Novalis.
Witaj, młokosie. Nazywam się...
Kapitan Quark! Ja nie wierzę! Jesteś tu! Marzyłem o tym, że mnie aresztujesz.
O, spadaj stąd. Mówiłem do ciebie, Z.
Tak, kapitanie.
No dobrze, młokosie, czyli że śledzisz moje liczne dokonania.
No oczywiście! Jesteś słynnym bohaterem galaktyki!
Już nie jest sławny. <laughs>
Słowa ranią, samotny Billu.
Jestem wiernym fanem. Kupiłem w przedsprzedaży nową grę o Ratchetie.
Że co?
No grę, która opowiada o twoich przygodach z tym Lombaxem.
A, chodzi ci pewnie o film. Tak, jest niezły, jeśli lubisz animację.
Nie, chodzi mi o grę. Jest oparta na filmie. Patrz, to potwierdzenie zamówienia. Przyślą mi ją do więzienia. <laughs>
Robią grę opartą na filmie o moim życiu? Czemu się nie skonsultowali? O, to moja wina. Zbyt długo tkwiłem w tym zapomnianym miejscu z dala od fanów. A teraz nikt nie pozna mojej wersji zdarzeń.
Chętnie jej wysłucham, kapitanie.
Naprawdę? Zatem siadaj, bandziorze, a ja opowiem ci pewną historię. Wszystko zaczęło się od gamonia Lombaxa Ratcheta.
Dokąd się wybierasz?
Ej, Grim, jesteś! Myślałem, że przejdziesz się na bazer poszukać cewek grawitacyjnych.
Aha, wciąż tu jestem. Zawsze jestem. Chyba twoje wymknięcie nie wiąże się z naborem w szeregi Strażników Galaktyki.
Potrzebuję godziny. Chodź, Grim! To Strażnicy Galaktyki, o których mówimy. Kapitan Quark tam będzie.
Nie wyjdziesz, póki nie naprawisz statku pana Mikrona! Łap się za tę korbę! Czy... Śmiało, zakręć. Okej, zobaczymy, jak działają te wersabulwy. Spójrz no w górę, miga tam coś?
Ta, lewa strona w porządku.
To cud! Zajmijmy się światłami dopalacza. Spójrz w dół, widzisz?
Lewy dolny dopalacz sprawny.
Może jednak da się tym polecieć w kosmos. Jeszcze jedno po prawej.
Prawy dolny dopalacz hula. Więc wszystko okej.
Jest dobrze. W wiadomościach mówią, że rekrutacja odbywa się w wesołym miasteczku. Pokaż im, na co cię stać.
I tak Ratchet rozpoczął swą przygodę w nadziei, że zostanie strażnikiem galaktyki.
Pobudka, mieszkańcy Kizel Plateau. Wybiła 8 rano, przed nami upalny dzień. Zaczynamy od smutnej wiadomości. Wczoraj wieczorem około 8:13 naszego czasu planeta Teneviol padła ofiarą supernowej klasy siódmej. Prezydent Pyronix nazwał to zdarzenie katastrofą naturalną, ale nie wszyscy przyjmują takie wyjaśnienie. To już czwarta planeta, którą straciliśmy w tym kwartale. Rodzi się pytanie, czy ktoś za tym jednak nie stoi?
Ratchet tłukł przeciwników niezawodnym omnikluczem. Aby pokonać przeciwników, Ratchet musiał się uciec do uświęconej tradycji skakania. Ratchet wiedział, co mu grozi. Gdyby znalazł się na skraju śmierci, musiałby wyleczyć się nanotechem.
He, korzystałem z niego kiedyś podczas napadu na bank. Wyleczył mi 3 z 5 ran postrzałowych.
Ten Lombax ma za nic mienie publiczne. Patrzcie, jak niszczy skrzynię. Co za tupet.
Może zbierał śrubki, żeby kupić broń, która pomoże mu ocalić galaktykę.
Od narracji to ja tu jestem.
Witajcie, kadeci! Witam na imprezie Strażników Galaktyki. Zapraszam wszystkich na... Wyczuwam nowego kandydata. Powodzenia, przyszły strażniku!
Witaj, rekrucie. Jestem Cora Verolux. To może zaprezentujesz nam swoją zwinność, przeskakując przez te przeszkody? Dobry strażnik jest zawsze świadomy otoczenia. Skacz po ruchomych platformach. Brawo! Być może szukamy kogoś takiego jak ty. A teraz przejdź do następnej części.
Witaj, rekrucie. Jestem Brax Lectrus, spec od rozwiązań siłowych. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z niszczeniem Ej, dobre to było! Lecimy dalej. Czas na coś bardziej wybuchowego. Zaopatrz się w rękawicę fuzyjną u handlarza. Super! Kolejny etap? Demolka!
Galaktyka Solana to niebezpieczne miejsce. Roi się w niej od skrzyń pełnych amunicji.
Ja! Wow, holokarta, ekstra!
To duży Al. Możesz zdobywać pakiety zawierające. Twoim zadaniem jest skompletowanie pełnej talii.
Wypas!
Aby podgrzać atmosferę, wyposażyliśmy atrapy w miotacze ognia. Dział prawny nie miał nic przeciwko.
Brawo, rekrucie! Możliwe, że to ty zostaniesz nowym strażnikiem galaktyki. Przed tobą ostatnie wyzwanie.
Dalej, Ratchet, dasz radę.
Czas na ostatnie wyzwanie! Jeśli przetrwasz nawałę wrogów, masz szansę zostać strażnikiem galaktyki. Albo stażystą. Jednego mniej.
Wow, wyglądają jak wkurzone żaby.
Imponujące! Czyżbyśmy patrzyli na kolejnego strażnika galaktyki? Kolejny zniszczony.
Wyśmienita robota, kadecie. Wpadnij do mnie po filmik.
Ech, nieźle poszło.
Clank wiedział, że jedyną szansą na ratunek będzie wentylacja. Jeśli dobiegnie do przewodu wentylacyjnego, może wyjdzie z tego cało.
Ten defekt już długo nie pożyje.
Wiem, że znajdziesz tego defekta, Wiktorze. Nigdy nie zawodzisz.
Robot wiedział, że musiał rzucać bombami we wszystko, co stało mu na drodze. Clank dostrzegł sprężynobota. Wiedział, że ten gadżet pozwoli mu okiełznać najpotężniejszą z sił – siłę ciążenia. Clank musiał rzucić sprężynobota. Ale gdzie i jak?
Gdzie jesteś, defekcie? W końcu cię znajdę. Aaaa! Tu jesteś!
Ojej.
Przestań uciekać, bezużyteczna kupa złomu! Bez. Wracaj tu! Załatwmy to jak robot z robotem! Bez. O nie! Woda!
Nagle Clank dostrzegł energobota. Potrafi on zapewnić zasilenie różnym urządzeniom. W które miejsce powinien nim rzucić?
Stary, naprawdę świetnie budujesz dramatyzm.
Dziękuję, Shiv. Chlubię się swoją gawędziarską swadą.
W czym tkwi problem, Wiktorze?
Nie dam mu uciec, prezesie. Nic go nie uratuje.
To nie było takie trudne.
Myślisz, że mi uciekniesz?
Znowu ten brutal.
Wracaj tu, nędzny złomie! Przed tym spróbuj uciec! Jak cię dorwę, jedna zębatka z ciebie nie zostanie! Woda! Aaaa!
W głowie Ratcheta kłębiły się miliony myśli. Czy uda mu się naprawić mikrego robota? Czy będzie on impulsem do przeżycia przygody, o której marzył? Czy zostawił w garażu prototyp silnika jonowego własnego autorstwa? Odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi tak.
Dobra, trzymaj się. Wracamy do warsztatu.
Takie przerwy były dla Ratcheta igraszką. Do przedostania się na drugą stronę potrzebny był mu tylko harpun i szczypta brawury. Na szczęście w wygodnie umieszczonej skrzynce nasz futrzak mógł znaleźć pożogera.
Super! Pożoger!
Ratchet napawał się świadomością, że w dowolnej chwili może zmienić broń.
Dobrze strzelasz. Przeczesać teren! Daleko nie zwiał.
Zdechniesz, lombaksie!
O nie, Blargowie! Co oni tu robią?
W banku danych mamy informacje, które mogą zaszkodzić prezesowi Drekowi. Namierzył mnie tutaj, bo chce je odzyskać.
Ratchet znalazł się w dołu, ranny i oszołomiony, w pojedynkę, przemierzał Kaisin Plateau, szukając nanotechu.
Grim, posłuchaj mnie. Zamknij drzwi warsztatu i leć do schronu. Postaram się dotrzeć tam jak najszybciej.
Przyjąłem, Ratchet.
Wow, to blargiański desantowiec?
Zgadza się, a dokładniej model X6Z, zwany przez wszystkich desantowcem zagłady.
Świetnie.
Jednego mniej.
Brawo, Ratchet.
Dlaczego Dredd musiał zlecić nam szukanie jakiegoś felernego robota? E tam, nie jest tak źle.
O nie. Blargowie opanowali garaż Grima. Grim, jesteś cały?
Nic mi nie jest, ale zostanę tu, dopóki nie będzie bezpiecznie.
Grim, trzymaj się. Zajmę się tym.
Tam jest! Do ataku!
Mam cię na podglądzie. Zbliżają się kolejni przeciwnicy.
Desantowiec tu leci.
Roboty bojowe.
Jestem w schronie. Ratchet, czemu tu jest taki bałagan? Wszędzie porozrzucana broń i części. W zeszłym tygodniu powiedziałeś, że posprzątasz.
Ta, sorki. Jeden projekt mi się przedłużył.
Silniki kwantowe dla opornych?
Rzuć to gdziekolwiek. Wszystko mam opisane.
A cóż to? Zrób to sam. Czarne dziury i inne kataklizmy.
<laughs> To służy do celów edukacyjnych. Dobra, Grim, jest czysto. Możesz otworzyć?
Ratchet, co tu do jasnej zoni właśnie wybuchło?
Przepraszam, Grim. Przygotuj moje narzędzia. Znalazłem na pustyni coś, do czego muszę zajrzeć.
Interesujące. Cóż to za fabryka?
Co? Zwykły warsztat. Mieszkam tu od małego. Chodź, nareperujemy cię. <laughs> Jest uszkodzony, ale gorsze rzeczy już naprawiałem. Chodź, może w mieście znajdziemy kogoś, kto nam pomoże. Czekaj, to rarytanium? Może powinniśmy ulepszyć uzbrojenie? Zróbmy użytek z...
Tutaj wybierasz broń. Do tego będzie ci potrzebne rarytanium. Najpierw musisz wybrać jedno z pól. Te elementy łączą się ze sobą. No dobra, potwierdź transakcję, aby... Hej! Ot i cała filozofia. A teraz to sobie przetestuj. Haha, wypas!
Dobry. Yeah! A teraz ruszaj podpalić świat! Zwarty i gotowy!
Wow, sporo tych niemilców.
Uwaga, mieszkańcy! Być może zauważyliście, że trwa u nas taka kameralna inwazja. Cały czas próbujemy się skontaktować z blargami, by rozwiązać problem. Ale dopóki nie odbiorą telefonu, sugeruję, byście zostali w domach.
Hej, to Cora Verolux, najmłodsza strażniczka galaktyki w dziejach tej formacji.
Uwaga! Blargiańscy najeźdźcy! Zostawiliśmy wam kilka wiadomości związanych z waszą inwazją na ten sektor. Nie sugeruję, że nas unikacie, ale jakby co, to macie sporo wiadomości do odsłuchania.
Myślę, że to jeszcze nie koniec.
Ojej, jest ich więcej.
To pewnie statek burmistrza.
To wiadomość dla strażników galaktyki. Prosimy was o pomoc, mówi Agnok Bukłosz, burmistrz krateru Tobruk na Novalis. Burmistrz Bukłosz nie przeżyje bez naszej pomocy.
Jednego mniej.
Strażnicy, zgłoście się! Czy ktoś mnie słyszy? Pomocy!
Ktoś załatwił naszą szpicę. Oddział Bravo, rozpocząć natarcie.
Jesteśmy atakowani! Wezwijcie pomoc!
Tak trzymać, chłopaki!
Halo? Czy jest już bezpiecznie? Dziękuję, dziękuję. Myślałem, że jest już po nas.
Cieszę się, że mogliśmy pomóc. Dlaczego Drek chce pana zabić?
To mój bratanek, Skid McMarx.
Chwila! Skid McMarx? Ten deskolotkarz?
Przysłał mi tego infobota z Aridi i teraz largowie nie dają mi spokoju. Proszę, zobacz.
Hej, wujku Bakłaż! Tu Skid McMarx, twój bratanek! Jestem z agentem na wielkim otwarciu mojego sklepu sportowego na Aridi. Rany, co tu się działo! Poznałem mnóstwo ludzi! Fanów, celebrytów, moich cudownych sponsorów. Rozdawałem nawet autografy takim dziwnym stworzeniom, blargom. Chyba robią coś na Aridi. Chwila, momencik. Hydrokolektor. Totalnie super nielegalny aparat do przemieszczania wody. To chyba nie powinno wpaść w moje ręce.
Zatrzymać go! Ma przy sobie schematy!
Pomocy! Niech ktoś zadzwoni po mojego agenta i do rzecznika, albo nie, nie dzwońcie do nich, zadzwońcie po kogoś, komu na mnie zależy. Nie chcę umierać!
Zdaje się, że Skid McMarx ma kłopoty. Trzeba lecieć na Aridię.
Dobrze, ale najpierw trzeba naprawić nasz statek.
Dobra, okej. Spróbujmy znaleźć jakąś pomoc. Hej!
Uwaga, obywatele! Wasz burmistrz jest cały i zdrowy. Uratował mnie pewien futrzasty heros i jego roboprzyjaciel. Wracam do regularnych godzin urzędowania co trzeci wtorek od 10 do 10:30.
Co to za jedni?
Zdaje się, że ameboidy. Z moich danych wynika, że powstały w zakładach Dreka jako wsparcie robotów bojowych.
Wstrzymując oddech, niezłomny Lombax penetrował głębie głębiny.
Kolejni wrogowie! Przygotować się! Wciąż ich przybywa. I po nim. O nie, wystrzelałem się.
Jesteś specem od niszczenia.
Grim kiedyś powiedział mi to samo. Tutaj znajdziemy wyjście.
Mam pomysł. Jest git.